God, I miss sex.
Tęsknię za seksem.
Right? I mean, sometimes you just need it.
Czasami po prostu go potrzeba.
It's like, I don't know, it's like cracking your neck.
To jak strzelanie szyją.
Why does it always gotta come with complications?
Seks prowadzi do komplikacji i emocji,
And emotions.
And guilt?
Well, guilt.
i winy. Winy.
Mm.
It's women's fault.
To wina kobiet.
What?
Co?
You heard me? Hold me.
Słyszałaś?
Let's spend the rest of our lives together.
Spędzimy razem resztę życia.
Oh, please, you are no better.
Nie jesteście lepsi.
Oh, yeah, baby, come on now, say my name.
O tak, powiedz moje imię.
Yeah. E- oh, I'm done.
Tak, doszedłem.
How was it?
Who have you been with?
Dobry byłem? Z kim ty uprawiałaś seks?
Why can't it not be like that?
To akt fizyczny.
It's a physical act. Like playing tennis.
Ludzie powinni być zdolni do seksu jak do gry w tenisa.
Two people should be able to have sex like they're playing tennis.
Yeah, I mean, no one wants to go away for the weekend after they play tennis.
Nikt nie ma ochoty na romantyczne wycieczki po grze w tenisa.
It's just a game. You shake hands, get on with your shit.
To tylko gra.
Yeah.
Podajcie sobie ręce i do widzenia.
Yeah.
Mm. You want more beer?
Chcesz więcej piwa?
Hmm.
Okay. Uh, uh.
Jamie, let's play tennis.
Yeah.
Zagrajmy w tenisa.
What?
Co?
Let's have sex like we're playing tennis.
Uprawiajmy seks, jakby to był tenis.
Get the hell out of here.
Wynoś się stąd.
Don't laugh.
Nie śmiej się.
This could be great. This could take all the weirdness out.
To byłby seks pozbawiony wad.
Well, we talked about this. I don't like you like that.
Mówiłam ci, że nie lubię cię w ten sposób.
I don't like you like that either.
Ani ja ciebie.
That's why it's perfect.
Dlatego to doskonały pomysł.
I don't even know if I find you attractive.
Nie wiem nawet, czy mi się podobasz.
That's cute.
Słodkie.
Mm, like, do you have a thing for jerks?
Czasami lecę na dupków.
Well, do you even find me attractive?
A ja ci się podobam?
That's cute.
Słodkie.
No, no, no. Before you got to know my awesome personality, strictly physical.
Zanim poznałeś moją osobowość. Pierwsze spojrzenie czysto fizycznie.
First time you saw me.
There's just two people talking.
Ale szczerze?